Z nami pan Andrzej Mazur. Dzień dobry. Życzę od razu powodzenia na wstępie naszej rozmowy w nadchodzących wyborach. Wybory uzupełniające. Dlaczego zdecydował pan się kandydować w tych wyborach?
Witam bardzo serdecznie. Dlaczego się zdecydowałem? No powiem tak do końca nie była to też moja decyzja, tak? Obracam się w grupie ludzi, którzy są bardzo zaangażowani społecznie, więc no <laughs> to nie była tak do końca też moja decyzja. Była to decyzja, która została podjęta w większym gronie. Więc no nie mogę powiedzieć, że to była do końca moja decyzja.
Czyli to była decyzja pewnego środowiska ludzi, którzy zdecydowali się pana desygnować jako swojego reprezentanta, tak?
Myślę, że to by było bardziej trafne określenie.
Jasne, jasne. Dobrze. Chciałbym zapytać o pana główne postulaty, z którymi idzie pan do Rady Gminy.
Moje główne postulaty, wie pan, no ciężko jest mi teraz na tą chwilę wypowiedzieć.
Ale jest pan dość aktywną osobą społecznie, dużo się pan udziela, ma pan poglądy na wiele spraw. Czy wyborcy mogliby je poznać? Bo po to też realizujemy ten materiał dla wyborców, żeby mogli zdecydować, czy kandydat, którym jest pan do Rady Gminy, jest dla nich kandydatem po prostu atrakcyjnym.
Tak, oczywiście, ja to rozumiem doskonale. Ja myślę, że tutaj nasze społeczeństwo to jest takie bardzo wąskie społeczeństwo, prawda?
A czy mówicie sołtysowi o tych problemach? A on chce z wami rozmawiać?
A czy on chce słuchać? No właśnie o to chodzi.
Bo z nami nie chciał.
No bo z nami też nie chce rozmawiać.
Z nami już...
On narzuca wszystko, kurwa, że on musi tam, kurwa.
Odpowiedział mi na trzy pytania i uciekł, no taka jest prawda.
No, tam samo, tak samo jest i na wiosce.
Oczywiście, no, nie wypada mi zapytać, mówi to pan o swoich planach, chociaż muszę przyznać, że brakuje mi konkretów, z którymi idzie pan do Rady. Mam zatem takie pytanie, jakie ma pan kwalifikacje, aby w tej Radzie się znaleźć, jakie, bo mówi pan o doświadczeniu, ja chciałbym też zapytać o wykształcenie, jakie posiada pan, aby reprezentować mieszkańców.
Powiem panu tak szczerze, ten temat wykształcenia, jakiejś tam kwalifikacji.
No wie pan, ja na przykład skończyłem dziennikarstwo, żeby pracować w swojej branży.
Tak, ja rozumiem doskonale, oczywiście, ale ja chciałbym tutaj może takim żartem odpowiedzieć na to pytanie. Ja znam bardzo wielu ludzi, którzy mają prawo jazdy, prawda? Ale nie umieją kompletnie jeździć.
Jakie szkoły pan ukończył?
Nadal się uczę.
Prowadzi pan warsztat samochodowy.
Nie, nie prowadzę warsztatu.
Dlaczego? Czy jest chyba nazwa tego warsztatu jest chyba podpisana panem nazwiskiem.
Jestem... Nazwa mojego warsztatu?
Tak mi się wydaje. Właścicielem jest ten pan Sebastian Smolec, który...
Dzierżawi ode mnie warsztat.
Czy tutaj w tej sytuacji, kiedy właścicielem warsztatu prawowicie jest ktoś inny, mamy do czynienia z taką sytuacją jak ostatnio, kiedy zatrudnił pan osobę do sprzedaży alkoholu, a kiedy okazało się, że ten alkohol jest nielegalny, wyszczycał się pan w internecie, że to pana zasługa, że pan zapłacił za mandat tej osoby. Czy pan się zakrywa twarzami innych, samemu robiąc szwindle?
Szwindle, proszę pana, troszeczkę...
To nie,
Oczywiście!
Żeby wygrać wybory, to trzeba kurwa dwie skrzyny wina i chuj czy piwa i chuj, no pewno, nieprawda.
Prawda?
No to co?
Czyli stawia ludziom alkohol?
Oczywiście, że stawiał, żeby kurwa, żeby go wybrali jako sołtysa i pojechał.
I to nie jest żadna tajemnica wśród miejscowej ludności.
Nie. Oczywiście, że nie. Tylko że jak się, przepraszam, drobny pijaczku nastawia kurwa piwa, no to wiadomo, że za ciebie zagłosują, kurwa, nie?
No oczywiście.
No. No to go.
Czyli tak odbywają się.
Tak właśnie jest. No. I tak właśnie, dlatego tak się takie wybory wyszły.
Ja nie przypominam sobie, żebym zatrudniał osoby do sprzedaży alkoholu, bo ja nie zajmuję się sprzedażą alkoholu.
Proszę mi w takim razie powiedzieć, dlaczego kandyduje pan w wyborach nie ze swojego okręgu?
Mhm.
Jakich wyborców pan reprezentuje, skoro pana wieś, której jest pan sołtysem, do tego okręgu po prostu nie należy?
No wie pan, ustawa, która obowiązuje na dzień dzisiejszy o samorządach gminnych, w żaden sposób nie
Nie zabrania, ja wiem, ale ja pytam, jakich wyborców pan reprezentuje, skoro pan nie jest z tego okręgu wyborczego?
zabrania, no więc mieszkam w gminie Wąsosz, prawda?
Nie mieszka pan w gminie Wąsosz, ale wyborcy nie będą głosować, prawda, z pana.
Mhm. Mhm. Przepraszam.
Czy moje pytania są dla pana zbyt niewygodne? Przepraszam bardzo. Przepraszam, nie dokończyliśmy tematu warsztatu. No nie prowadzi pan, ale od jakiego czasu pan nie prowadzi? Od jakiego czasu nie prowadzi pan warsztatu? Od jak długo nie prowadzi pan warsztatu?
Proszę pana, nie prowadzę od ponad roku.
Dlaczego?
To nie są informacje, które...
Dlaczego dla wyborców są?
To są moje prywatne sprawy.
Jest pan osobą publiczną, kandyduje pan do Rady Gminy, wyborcy chcą wiedzieć, dlaczego nie prowadzi pan warsztatu od roku, skoro ten biznes funkcjonuje fantastycznie, a pan go...
Proszę pana. To skąd pan wie?
No bo wiem, proszę pana, bo mam swoje źródła, a dziennikarz swoich źródeł nie zdradza. Szanowny panie, wszyscy wiemy tutaj, że pański biznes funkcjonuje bardzo dobrze.
Mhm.
Funkcjonuje bardzo dobrze?
Mój biznes?
Tak.
No ja jestem akurat, wie pan, kierowcą, także ja nie wiem, ja nie mam żadnego biznesu.
Proszę pana, od roku pan nie jest, bo przepisał pan tę działalność na kogoś innego. Dlaczego?
Ale dlaczego pan mnie zarzuca, że ja na kogoś coś przepisałem?
Proszę pana, to jest udowodnione.
Jak jest udowodnione? W jaki sposób?
Pan Sebastian jest właścicielem.
No.
Jest?
To nie jest właścicielem, jest dzierżawcą.
Proszę pana, dlaczego pan przepisał ten warsztat na niego, skoro ten warsztat tak świetnie funkcjonuje?
Ja nic... Proszę pana, ja nic nie przepisuję.
Kto normalny przepisuje świetny biznes, ale kto normalny przepisuje świetny biznes na jakąś inną osobę, która jest kierownikiem?
Ale o co panu chodzi w ogóle? Proszę pana, a może jestem nienormalny, skoro pan sugeruje?
No to jeżeli... Proszę mi powiedzieć, dlaczego pan świetnie prosperujący biznes przepisuje na kogoś innego? Dlaczego? Może dlatego, że sprowadza pan nielegalnie części?
Proszę pana, na...
Może to jest elementem tego wszystkiego?
O, proszę.
Skąd pan ma części do angielskich aut, których nie można dostać w Polsce, proszę pana? Odpowie mi pan w końcu na to pytanie, czy ciągle będzie się pan wymigiwał od odpowiedzi?
Ja nie prowadzę żadnego warsztatu.
No nie, od roku pan nie prowadzi, bo pan przepisał go na kogoś innego. Dlaczego?
Ja
Ponawiam pytanie. Fantastycznie prosperujący biznes pan przepisuje na kogoś innego.
na nikogo nic nie przepisuję.
Dlaczego? Nie, nie, w ogóle. Od roku jest ktoś inny właścicielem tego warsztatu, ale pan mówi, że pan na nikogo nie przepisuje.
Nie, proszę pana.
Pan się trzy razy rozwinął sprawnie.
Właścicielem jestem ja.
Skąd pan ma te części?
No nie zdradzę panu, że tak powiem, recepty na dobry biznes, bo wie pan, no niektórzy za takie recepty biorą pieniądze. Nie?
Czy to są kradzione części?
<laughs> Proszę pana, pan je ukradł? Ja je ukradłem? Nie wiem.
Ale ja pana pytam.
Nie, no ja...
Pan nie odpowiada na moje pytania. Pan odpowiada pytaniem na pytanie, na żadne jeszcze pan nie raczył odpowiedzieć.
Wie pan, ja mam generalnie taką sytuację, że miałem już kilka kontroli, wie pan, jakoś do tej pory nic u mnie nie znaleziono kradzieży.
Skontrolują pana wyborcy. Do widzenia.